Mamy około 200 tysięcy młodzieży, tej, która jeszcze nie osiągnęła pełnoletności. Za chwilę Dzień Dziecka, a tak naprawdę my dorośli powinniśmy zrozumieć, że z młodzieżą przede wszystkim trzeba rozmawiać. Nikt nie zapewni realizacji ich potrzeb, jeśli ich o to po prostu nie zapytamy. I myślę, bo dzisiaj jest taka dyskusja, czy to dobrze, że mamy do dyspozycji media społecznościowe. Każde pokolenie ma swoje prawa i swoje wyzwania i również dzieciństwo w dobie mediów społecznościowych może być szczęśliwe i piękne. To zależy od dorosłych, bo to nie dzieci stworzyły media społecznościowe, tylko dorośli. I tak naprawdę to my za nie jesteśmy odpowiedzialni.
Jest bardzo dużo przestrzeni, którą młodzież bardzo chętnie chciałaby zaaranżować dla siebie. Nie tylko takiej przestrzeni fizycznej, ale też przestrzeni emocjonalnej. Wszystko jest kwestią tego, żeby faktycznie wysłuchać tego, co oni mają do powiedzenia, bo jak się okazuje, mają mnóstwo fantastycznych pomysłów, bardzo kreatywnych, są bardzo zaangażowani i gotowi do działania, więc ta przestrzeń może się rozwijać i może być naprawdę bardzo atrakcyjna.
Od tego są młodzi ludzie, żeby szli pod prąd. To oni powinni zadawać dorosłym trudne pytania, bo one okazują się trudne, jeśli dorośli grają nie fair. Jeśli dorośli są w porządku, to wiedzą, że trzeba każdego naszego mieszkańca, nie tylko lubuskiego, ale każdą młodą osobę też traktować poważnie. Oni zadają, w nich nie ma wyrachowania i cynizmu. Oni zadają proste pytania często i one są najtrudniejsze dla dorosłych.
Wydaje mi się, że po pierwsze, żeby wzmocnić przede wszystkim ich taką moc sprawczą, kiedy wiedzą, że się ich słucha, kiedy wiedzą, że ten głos nie przepada, tylko faktycznie przekłada się na jakieś realne działania, to jest dla nich, wydaje mi się, bardzo mocny motor napędowy do tego, żeby angażować się coraz więcej i żeby tą przestrzeń zmieniać.
Warsztaty były bardzo przyjemną alternatywą od takich zwykłych porad psychologicznych, że tak powiem. Większość z nas miała problemy i niektórzy mają je dalej, jednakże to dużo nam dało. No, ja sobie świetnie teraz radzę. Wcześniej byłam zagubioną dziewczynką, mimo że już starszą od reszty, bo pełnoletnią, ale dalej zagubioną. I warsztaty pokazały mi, jak mogę sobie radzić z tym wszystkim, jak się rozwijać i jak iść do przodu. No i przede wszystkim były bardzo fajne. To myślę, że też jest bardzo ważne, żeby nam się podobało.